Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko wszystkim. Mamy środę, 8 października. Mgła jest, ale już opada. Całkiem chłodno jest dzisiaj. Szpara z buzi idzie. Zobaczymy, czy coś uzbieramy dziś, czy nic. Dobrze by było coś uzbierać, jakieś puszeczki, buteleczki. Tutaj nic ciekawego, popioły się zaczynają, zimno pala, ludzie wysypują popioły. Tutaj to nic jak zawsze. Szkło zabrali pusto. Tutaj nic nie widać. A żelazko mamy. Rozbierzemy żelazko może. Dobre i żelazko. Będę miał co robić w domu. Tu puszeczka jedna. Dobra, jedna zabieramy. Tu jakieś dopiero co wrzucali, osprzątali dwóch chłopów. Tu buteleczki są. Nie wiem, buteleczki plastikowe. Czyste to można wziąć, bo jak ufasunione to nie. To by było na tyle chyba. Raczej te. Trochę buteleczek, trochę. Nie no, trochę. Jedna puszeczka i żelazko. To by było na tyle dzisiaj. Już mamy czwartek. Jakiś pies dojada. Się popadało trochę, może grzybki będą. Dobre i trochę. Jakiś telewizor. Tutaj coś mamy dziś, czy nic nie mamy?
Coś tu jest. Sięgnę to? Nie, nie sięgnę. Nie będę się wyginał, bo strach. A tu jest jedna puszeczka. Także już na darmo nie przyszłem, bo jedna jest. To nic ciekawego. Szkoda, że tamty nie mogę sięgnąć. Musiał się za bardzo wygiąć, lepiej nie ryzykować. Tych małych to nic nie ma. Na pewno. Tam jakaś pokoli jest, ale też za daleko. Tu nic ciekawego. Tu kartony, niebieski to kartony. Nic, słabo. Słabiutko dziś. Może jutro będzie lepiej. Dołożę. Może coś było, tylko ktoś zabrał. Trudno, trzeba iść, no co. Zabrać kulę i iść do przodu. Co tu zerknę? Nie, nie ma. Nic ciekawego. Chwilę połazić. Wziąć trochę drzewa. I do domku zmykać. A jutro do lekarza. Siemanko, dzisiaj mamy 11 października. Wyszłem na chwilę na dwór. Dzisiaj mają zabierać rupieciarnię. Ciekawe, czy zabiorą. Coś tu jest dzisiaj dla nas, czy nie ma? Jakieś puszeczki widzę. Jedna jest. Druga jest. No darmo nie przyszłem. Jest i trzecia. Nie, no bo z rękawiczek to jest słaba robota. A tu są jeszcze jakieś... Kilka będzie, wam powiem. Szczerze.
Jeszcze jedno. Tutaj. Tu coś jest. Jedna, druga. No to co na wierzchu to biorę, co głębiej no to nie wezmę. Tu nic nie widać. W tych worach by przejrzał, to by było na pewno coś. Co można, to się weźmie. Butelki plastikowe też weźmiemy kilka. Jedno mamy. Tych to nie, ale po coli. Jedna jest. Tu jeszcze jest. Ta taka jest brudna, to nie biorę. Tu jeszcze jedna. Bez etykiety to nie. To by było na tyle pewnie. Jakieś puszki słychać, o. Trzeba to zabrać. Z 5 sztuk. O. Jeszcze jedna. No i dobrze. Tam są, ale ich nie sięgnę. Jest ponad 10 puszek, kilka butelek. A co głębiej, to ktoś może sobie zabierze. No, trzeba być zachłannym, no bo to człowiek nie ma zdrowia, to można szaleć. Mrzawka kropi. Idę, trochę drzewa wezmę. I trzeba spadać do domu. Żeby przeziębienie nie chwyciło. Przewieje, przemoczy i zaraz człowiek gotowy. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie sobie łapkę w górę. Zapraszam na live i do wspierania kanału. Cześć, trzymajcie się, dużo zdrówka.